Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
Vlogmas numer 3.
3.
Konik ubrany w skarpety, w majtochy, żeby mu zimno nie było. My już przy kalendarzu, bo Laura już mówi, że już nie może wytrzymać i chce już otworzyć kalendarz. Otwieraj. Szukaj. Co to tam dzisiaj będzie? O, jest. No, zobaczymy.
Skarpety.
Skarpety! Ale jak to? Nieświąteczne?
<laughs>
Nieświąteczne? Tylko z czym?
Z kotkiem.
Z kotkiem. Laura bardzo lubi kotki ostatnio. Zawsze lubiła, ale odkąd puszka z nami nie ma, to tak, nie? Taką ma fazę na te koty, mówię wam, że niesamowite. Ale super, to co? Trzeba przymierzyć, czy będą dobre. Może później, co?
Mhm.
Dobra. O, jak zimno, wszystko zamarza, nie wiewiórka. Wodę przynoszę w słoiku, taką cieplejszą. No to widzicie, wszystko przez noc zamarza. A tam wiewiórkę muszę dbać, pościelone ma, sucho. W środku też ma wyścielone, ostatnio ścieliłam. No i fajnie, zobaczymy, może jajo jakieś zniosła. Nie bój się. Są jajeczka, zniosłaś jajeczko, kochano, zniosłaś. Ocieplone masz tutaj cieplutko. Widzicie? O, wdzięczna. Są jajeczka. Już stąd wychodzę, nie panikuj. Ciop, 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 ciop. Sieroto ty. Dawno też indyków nie pokazywałam. Patrzcie, jakie bestie wielkie. Ogromne. Ogromne.
Oczywiście te białe są większe od tych czarnych. Ten jak się napuszył. Co się patrzysz, kolego? Koleżanko raczej, bo to dziewczyna. Jezu, jakie wielkie. Kto to przyszedł do was w goście? Telewizja przyszła do was, YouTube'owa w goście. Tak, telewizja przyszła do was, tak. Będziecie sławne. Na YouTubie sławni będziecie wszyscy. Idziemy do kurek jeszcze. A tu co słychać w wesołym przedszkolu? Wszystko dobrze? Gdzie te indyki są? A się schował indor. A się schował indor. No co ty tam szukasz? Tam byś chciała wejść? Sonia? Brunek? A gdzie indyczka? A, tam indyczka się schowała. Co tam, pobawiłbyś się z kurami, co? No wiem, żebyś się pobawił. No. Co, głodni jesteście? Głodni? Puste miski? Puste miski? <laughs> Co przyniosłeś? O Jezu, jaki tu jest bałagan od tej słomy. Powiem wam, że zima to jest najgorszy czas, bo potem jest tyle sprzątania na wiosnę, bo to wiecie, pograbić po ten, tu porozwalane. Ojej. Tu pełno lodu po miskach. Kto tak pokopał? Tu kret jakiś był chyba. Jej. Co ty? Patyczek miałeś? No daj patyczek. No dawaj patyczek. Dawaj patyczek. Dawaj. Dawaj. No. Ale zimno, Bruno. Co Bruno dzisiaj w domu spał w ogóle? Spałeś w domu dzisiaj, nie? Taki jesteś gość, że w domu spałeś, no. Brunek. Bruno. Spałeś w domu dzisiaj? Tak się zlitowali nad psem, tak do domu psa wzięli. A ty to w łóżku spałaś, to ja wiem. Bruno spał w domku, bo zimno strasznie. -7 w nocy było. Tak. Dobra, lecę do domu. Ale jest przymrozek, jest zimno. Teraz jest -5. No, zima. Co zrobić? Śniegu trochę jest. <laughs> I Bruno też jest. Bruno.
Witajcie już tak oko w oko. Już jest 13 u nas. A ja siedzę i myślę, bo w ogóle zobaczcie, jakiego mam siniaka. Nie wiem, po prostu ja mam takie ciało, że jak się tylko tak, wiecie, uderzę mocniej czy coś, to od razu mi wychodzą siniaki. Takie mam ciało. Powoli wyjmujemy dekoracje świąteczne. Oczka tylko nam się zgubiły, ale to może dorysujemy. Mamy takie dwie dziewczynki na choinkę. Ta dziewczynka straciła jedno oko i to jest dziewczynka Laura, bo ma dwa kucyczki. A to jest dziewczynka Amelka, bo ma jednego kucyczka. Tylko już wiecie, oczka odpadły, bo to ten klej na ciepło, ale może się dorysuje.
Straciła dwóch.
I one wiszą zawsze na choince, dziewczynki nasze. I co? Plan jaki jest na dzisiaj? Całkowicie jestem jak zwykle po domowemu, znowu w tej samej bluzce, wiem, ale tak to jest. Laura to cały czas ma tą gorączkę, w ogóle jej nie spada. Znaczy spada i jak dostanie leki, to spada, a
Spadło teraz.
teraz spadło i to się dobrze czuje, ale jak gorączka ją weźmie, to się słabo czuje i to tak się toczy i
Toczy oczy, oczy.
jeżeli się nie poprawi przez dzisiaj sobota jest, więc ja już nagrywam na bieżąco, bo już mi się materiały moje pokończyły, bo trochę wcześniej nagrywałam, tak 2 dni wcześniej miałam vlogi, ale wczoraj nic nie nagrywałam i to tak, wiecie, już jestem na bieżąco.
Toczy oczy, oczy. Toczy oczy, oczy.
W każdym bądź razie, jak to się przez sobotę, niedzielę nie zmieni, no poniedziałek nie pójdzie do szkoły, tylko do lekarza będę musiała z nim iść, bo za długo ta gorączka, słuchajcie, trwa. Ale to wszystko zobaczymy. Wczoraj byłam w ogóle, jeszcze Wam powiem, wczoraj byłam w tym sklepie. W ogóle nie widać mojej opaski. Wczoraj pojechałam do sklepu, bo pojechaliśmy no, takie małe zakupy zrobić. Tak jak mówię, wczoraj nic nie nagrywałam. Kalendarz tylko jak otwieraliśmy, to nagraliśmy. W każdym bądź razie poszłam o te bułki i zwróciła mi pani pieniądze bez żadnego problemu. Akurat na kasie była ta sama pani, co była poprzednio. I mówi, że tam faktycznie mogła coś źle nacisnąć i tak dalej, ale żadnych problemów nie było. Oddała mi pieniądze i wszystko się dobrze skończyło. Więc tak to słuchajcie, wygląda. No i teraz na przykład Laura to się wścieka, bo wiecie, dostała leki, gorączka spadła i jest ok, ale jak ma gorączkę, to jest jak flak. Ja już lepiej, co prawda mały katar mnie jeszcze męczy i taka jestem rozbita, ale już jest na pewno lepiej niż było ostatnio, więc już mam nadzieję, że wracam do siebie i będę mogła fajne vlogi Wam jakieś stworzyć, a nie tam takie stanie i gadanie. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Dzisiaj chciałabym zdjąć choinkę i może ją chociażby postawić, a jutro przy niedzieli byśmy sobie ją ubrali. No, żeby wiecie już, bo to nie wiadomo, czy na weekend tam, znaczy nie wiadomo, czy w poniedziałek pójdą dziewczyny, znaczy Laura do szkoły, czy nie, to byśmy sobie razem ubrali pewnie jutro tą choinkę, ale dzisiaj chciałabym ją zdjąć.
No i tak. I powyjmować bombki. To taki mam plan na dzisiaj. Ale na kanale to dzisiaj zrobimy sobie, słuchajcie, stroik. To znaczy stroik taki adwentowy. Bo sobie kupiłam takie malutkie świeczki wczoraj. Bo taki mam plan, nie takie jakieś duże świeczki, no bo ja i tak co roku robię nowe. Nowe robię co roku te stroiki, więc wiecie, takie duże, jakbym kupiła świeczki czy coś, no to one się będą wypalone, na przyszły rok to już nie będą to takie samo. W sumie mogłabym je potem stopić i coś nowego z nich stworzyć. Teraz na to wpadłam. <laughs> Ale kupiłam takie małe świeczki, mam taki fajny pomysł, taki mały, mały, skromniutki taki zrobić właśnie stroik adwentowy, no bo jutro niedziela, to trzeba już mieć. Więc tak to wygląda. No i mówię, już nagrywam na bieżąco z dnia na dzień, bo wcześniej miałam trochę materiału nagranego, a jak nie nagrywałam 2 dni, no to miałam to tam, wiecie, coś tam pokazałam Wam, znaczy puściłam to, co miałam, a dzisiaj już mamy sobotę, więc Wy to widzicie w niedzielę, to już tak praktycznie z dnia na dzień. Plany mieliśmy na weekend bardzo fajne, bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, dzisiaj w sobotę u nas jest taki piknik bożonarodzeniowy, takie w miasteczku, w Domu Kultury, dzień bożonarodzeniowy taki, gdzie będzie Mikołaj. Na tego Mikołaja były zapisy, dobrze, że ja Laury nie zapisałam, bo te zapisy były płatne, bo byśmy oczywiście nie poszli, ale od 15 listopada można było zapisywać, ja 17 napisałam, czy są wolne miejsca i już miejsc wolnych nie było, bo tam było chyba 30 miejsc wolnych i poszło to wszystko jak świeże bułeczki. Ale będą też takie rękodzieła będą sprzedawać, będą tam jakaś ciepła herbata zimowa, jakiś tam pokaz dla dzieci, jakieś tam teatrzyki w Domu Kultury, część na dworzu rzeczy będzie. No i planowałam właśnie, że my na to pojedziemy sobie pod wieczór, ale no jak Laura jest, wiecie, ma tą gorączkę, nie wiadomo kiedy ta gorączkę złapie, więc po prostu z nią nie pojadę. A jutro u nas w Straży jest też Dzień Mikołaja, gdzie będą sprzedawane te stroiki, co my robiliśmy do szkoły. Już wiem, że na stronie szkoły było napisane, że te stroiki będą po 50 zł. Każdy stroik po 50 zł będzie można kupić. No i ja nie wiem, zobaczymy, jak się będzie jutro Laura czuła. Jeżeli będzie ok, no to jutro sobie podjedziemy, chociaż wiecie, na godzinkę, na takie, wiecie, spotkanie. Ale jak będzie miała tą gorączkę jeszcze dzisiaj wieczorem i jutro, czy w nocy, no to ja z nią też nie pojadę, no bo, no wiecie, do szkoły nie chodzi, a sobie po Mikołajach będzie chodzić. No tak nie bardzo, tak?
No i szkoda, bo już Laura mówi, że wszystko co najlepsze to ją zawsze omija. No bo tu Mikołaj, tutaj to, tutaj tamto i ona biedna, no ale to no choroba nie wybiera, jak jest, tak jest, no. Ale mam nadzieję, że jeszcze takie spotkania z Mikołajem będą i jeszcze gdzieś tam jakoś tam będzie dobrze, a jak nie, no to pojedziemy na Mikołaja. No, bo są różne takie, wiecie, miejsca, gdzie można gdzieś pojechać, jakiś świąteczny ten i jakoś sobie to wszystko odbijemy. W zeszłym roku zresztą te święta mieliśmy przecież do kitu, bo była ospa. <laughs> Najpierw Laura, potem Amelka i też święta w domu siedzieliśmy. A teraz grudzień się zaczął też z chorobami. Zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie. Trzeba być dobrej myśli i nie narzekać i życie toczy się dalej. Dobra, koniec mojego gadania. Więc tak, ja sobie idę ogarnąć, coś tam porobić. Później zrobimy ten stroik. A co na obiad dzisiaj zrobić? Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam po prostu zielonego pojęcia, co zrobić na obiad, słuchajcie. Mam trochę rosołu. Laura chciała pomidorową, może zje, chociaż ona nie ma apetytu. Na siłę muszę ją stawiać, żeby on, <laughs> przy kubku, żeby ona piła, bo mało je, mało pije i muszę ją pilnować. Nie wiem, co zrobić na obiad. Coś tam może wymyślę. Mam bigos, może bigos wyjmę, odmrożę, zjemy bigos. Mam mięso, ale to mięso wyjmę jutro, zrobię gulaszu chyba, a dzisiaj to mi się po prostu nie chce. No, więc taka to historia. Dobra, nie rozgadujemy się, lecimy z tym dniem dalej. Moje Mikołajki. Tam, tam, tam. Dobra, wspomagamy się sztucznym światłem, bo to nic z tego nie będzie, jest ciemno. A tu mam taki kącik sobie stworzyłam do robienia swoich prac. I muszę tu jakieś sobie światło wykombinować, takie z góry najlepiej padające. Dobra. Na razie jest jak jest. Deskę mam taką, nawet jej zbytnio nie czyszczę i będziemy robić stroik. Mam 4 pomarańcze, lekko podsuszone, ale tylko żeby Wam pokazać, jak to mniej więcej sobie wymyśliłam, żeby zrobić. Mam goździki, mam laski z cynamonu, mam takie świeczuszki małe, coś takiego, okrągłe takie jajeczka. Oj. I co jeszcze mam? No i mam szyszki i gałązki. Poczekajcie chwilę. W tym roku sobie zrobię z gałązek tych sztucznych, co kupiłam w sklepie. Ja sobie już poobcinałam te nóżki sekatorem, dlatego że w zeszłym roku jak zrobiłam z żywych gałązek, wiecie, z żywych, oj, to ledwo to wytrzymało do świąt, bo już się strasznie zaczęły sypać te gałązki, więc w tym roku sobie stawiam właśnie na sztuczne. I będę robić sobie.
No i jak widzicie, tak mi wyszło. Tak mi wyszło. Pomarańcze położyłam na razie, ich nie przyklejam. Położyłam na razie tak, żeby było widać po prostu, jak to mniej więcej wygląda. To może tam trochę dalej. A zresztą to nie musi być idealnie. O, laski cynamonu. Tu miałam takie małe bombeczki. Jedną bombeczkę symbolicznie tak postawiłam. Dwie szyszki. No i wydaje mi się, że to nawet fajnie wyszło. Bo mówię, w zeszłym roku miałam z żywych i one już w połowie miesiąca to już tak mi opadało, że suche badyle było widać i to tak brzydko wyglądało. To mówię, teraz kupiłam wtedy te gałązki takie te sztuczne. To mówię, a wezmę, już je wykorzystam. No, może to wiecie, sztuczne to, no nie fajnie to wygląda ze sztucznych, ale na pewno mi postoi cały grudzień. Nawet i do nowego roku. No i tak to, słuchajcie, wygląda.